Ja już nagrałem wiele filmów na temat tego, jakich kobiet należy unikać, że unikamy kobiet, które bardzo szukają uwagi, atencjuszek, unikamy kobiet, które są w roli ofiary, które były pokrzywdzone, które nienawidzą mężczyzn, które po prostu źle się czują w towarzystwie silnego mężczyzny.
No właśnie, źle się czują w towarzystwie silnego mężczyzny, rola ofiary. I skąd to się wzięło? Więc tu jest potrzebna świadomość działania obu stron. Obu stron, czyli rola ofiary nie wzięła się znikąd. Więc panowie, bardzo proszę, naprawdę, trochę faktów historycznych. Ile setek lat kobietom wmawiano, że bez mężczyzny sobie nie poradzą. Panowie, weźcie w końcu za to odpowiedzialność. Pomóżcie tym kobietom przetransformować te przekonania. Jeśli coś trwało tysiące <laughs> lat na ziemi, to nie zniknie od kiedy kobiety próbują. Od 200 lat. Pomóżcie im. Pomóżcie im. Kolejna rzecz. Wiele razy słyszę, że kobiety mówią, że są same, bo mężczyźni boją się silnych kobiet. Tak, też są tacy mężczyźni, którzy utrwalają w kobietach rolę ofiary. A trzecia rzecz. Dla pań. Naprawdę można czuć wielkie szczęście, wielkie szczęście i wibrować dla siebie fantastyczną atrakcyjnością, kiedy coś osiągasz swoją siłą. Żeby wyjść z roli ofiary, potrzebujesz poczuć szczęście, że coś osiągasz swoją siłą, ale niestety bardzo dużo kobiet osiąganie czegoś swoją siłą traktuje jako poczucie nieszczęścia, że musiały to robić same. Tu trochę teorii. Pierwiastek męski ma problem, kiedy doświadcza braku kontaktu z prawdziwym uczuciem wartości, a kobiety mają problem, kiedy doświadczają braku kontaktu z prawdziwym uczuciem bliskości. I to wywołuje całą masę nieporozumień w związkach. Ale tak, rola ofiary nikomu i niczemu nie służy. Ale żeby z niej wyjść, potrzebne są obie strony. Mężczyzna, który wspiera silne kobiety, a nie, że uważa, że mają się słuchać, że uważa je za coś niżej w hierarchii, bo tak robi bardzo dużo.